En présence des anges, pour toi je veux chanter, Seigneur. Face aux anges, je psalmodierai, je rends grâce à ton nom. Pour toi, je psalmodierai.
Kiedy słuchamy dzisiejszych czytań, przynajmniej jakoś pobrzmiewają dwie inne sceny, dwa inne słowa z Ewangelii. Mianowicie pierwsze to jest słowo Szema Izrael, słuchaj Izraelu, to najważniejsze przykazanie miłości Boga i bliźniego, które Pan Bóg daje. I druga scena to jest męka Chrystusa. To wydarzenie, które jest spełnieniem tego słowa słuchaj Izraelu, tej miłości do Boga z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił i miłości do człowieka. Dlaczego tak jest? To słowo z Księgi Izajasza mówiło, Bóg ich odrzuci, gdyż go nie słuchali. Przykazanie mówi, słuchaj Izraelu, a Izrael nie słuchał, odrzucił Pana Boga. I dlatego też, jeśli odrzuca człowiek Pana Boga, to wchodzi w postawę błąkania się. To jest ta postawa, którą ma Kain. Jak odrzuca słuchanie Pana Boga, dialog z Panem Bogiem, Jego przykazania, to wchodzi w zabójstwo, zabójstwo brata. Ale potem, tak jak Pan Bóg mu odpowiedział, będzie tym tułaczem i zbiegiem. Nie będzie miał tego punktu zaczepienia w świecie. Będzie ciągle gdzieś uciekał. Wszystko go będzie gonić. I drugie słowo też, które słyszeliśmy, to jest to, że Pan Bóg mówił o tym, że Izrael ma to serce obłudne, albo, tak jak jest to powiedziane wprost, serce pęknięte, serce podzielone. Kiedy nie ma właśnie tego serca, które jest zakotwiczone w Panu Bogu, bo przykazanie mówię, będziesz kochał całym sercem, będziesz miał jedno serce, serce, które jest zorientowane na Pana Boga.
A grzech to jest zawsze to pęknięcie serca. Chcemy kochać, ale nie kochamy. Że jesteśmy podzieleni, wewnętrznie pęknięci. I to jest nasze cierpienie. I kimś, kto obrazuje też to pęknięcie, jest dzisiejszy apostoł, ostatni z grona, Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Judasz <clears throat> Iskariota, Isz Kariot, znaczy tyle to człowiek pęknięcia, człowiek takiej rysy wewnętrznej, pęknięcia, a w końcu zniszczenia, odrzucenia. I to widać w życiu i w śmierci przede wszystkim Judasza, ponieważ był tym człowiekiem pękniętym, pochodził z tej miejscowości pęknięcia i nosił w sobie to pęknięcie. Wiem, jak skończył, że powiesił się i pękły jego wnętrzności i się wylały. Śmierć objawiła to, czym był przez całe życie, że był tym człowiekiem wprawdzie blisko Chrystusa, słuchającym Jego słowa, ale to serce, które miał serce zamknięte. To słowo się odbijało od niego. Fizycznie był blisko, jak my jesteśmy blisko Pana Boga. Ale może być właśnie to wewnętrzne pęknięcie. Dlatego ta dzisiejsza liturgia zaprasza nas do tego, żeby dać się Panu Bogu poprowadzić, dać się Panu Bogu pociągnąć. Słuchamy w Ewangelii właśnie tych, którzy niby fizycznie byli podobni jak Kain, podobni jak to społeczeństwo Ozeasza sprzed wygnania, bo oni też byli tymi tułaczami. Chrystus wysłał ich na tułaczkę. To jest początek mowy misyjnej, kiedy Chrystus mówi: idźcie, idźcie i głoście, bez pieniędzy, bez zabezpieczeń. Są jak gdyby tymi tułaczami. W sercu mają co? Mają Słowo Boże i to jest to słowo, które ich integruje wewnętrznie, które ich scala. Człowiek, który opiera się o Słowo Boże, jest innym człowiekiem. Może żyć tak jak inni, jak już pierwsze pismo chrześcijańskie, jest takie cudowne pismo, list do Diogneta, jeden z pierwszych pomników literatury chrześcijańskiej. To mówi, że chrześcijanie żyją tak jak inni, w tych samych miastach. No może dzisiaj nie powtórzylibyśmy tego, co powiedział tamten autor, że ubierają się tak samo, bo oby chrześcijanie ubierali się inaczej. Oby widać było po ubiorze, że chrześcijanka jest chrześcijanką, chrześcijanin jest chrześcijaninem. Ale generalnie, że nie odróżniają się wiele od społeczeństwa, ale żyją inaczej, mają inną duszę.
Są jak dusza w tym świecie. Mają tą duszę, mają to serce z tego przykazaniem miłości, że kochają Pana Boga z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił. To jest to, czego mogli doświadczać, czego mogli się uczyć apostołowie wysłani, kiedy nie mogli już na niczym innym się oprzeć, tylko na Słowie Bożym. Obyśmy mieli tą postawę, obyśmy się dali tak wyrwać z naszych przyzwyczajeń, żebyśmy może odcięli te nasze korzenie tego, czym żyjemy na co dzień, dali się tak posłać jak ci apostołowie, zakorzeni się tylko i wyłącznie w Słowie Bożym, żebyśmy mogli mieć tą inną postawę, aniżeli to społeczeństwo Ozeasza, żebyśmy go słuchali, żebyśmy mieli serce niepodzielone, a serce słuchające, jak serce Salomona. Serce słuchające to jest odwrotność serca podzielonego. Serce wsłuchane w Słowo Boże, ale nie tylko. To serce, które też nie tylko słucha, ale też jest posłuszne, jak apostołowie. Poszli w to doświadczenie, które z nimi robił Jezus Chrystus. Obyśmy też dawali siebie Panu, byli tymi zbiegami, tułaczami, ale nie tułaczami tego świata, ale tułaczami Chrystusa. Amen.